Na samym początku jeszcze przed samym materiałem zachęcam Państwa do wejścia na stronę finansowaedukacja.com w zakładkę FORUM DISCORD. Jest to nasza najnowsza praca, tak naprawdę jedyna praca, którą obecnie mamy, która jest stale aktualizowana i tam poruszamy wszelkie tematy związane z rynkiem kapitałowym, od omówienia poszczególnych sektorów, jak do tego podchodzić, które sektory są ważniejsze, które mniej, w jakiej fazie hossy, po budowę portfela, przykładowe portfele inwestycyjne od rynku chińskiego, rynków rozwijających się, po rynek europejski, czy też globalny rynek akcji, oczywiście uwzględniając Stany Zjednoczone, strategie ETF, najlepsi zagraniczni brokerzy i aplikacje fintech oraz banki zagraniczne. No i mój ulubiony temat, czyli rozwinięcie tematu cykli rynkowych i cykli politycznych, jak do tego podchodzić, jak to wykorzystywać z podziałem na poszczególne państwa, rynki, jak to wykorzystać z punktu widzenia inwestora indywidualnego. Dlatego zachęcam Państwa do wejścia na stronę Finansowa Edukacja. W każdym tygodniu jest co najmniej jeden materiał większy na Discordzie, więc jest to idealna okazja, żeby mogli Państwo zdobyć dodatkowe informacje, które mogą dać przewagę, większość z nich daje przewagę w inwestowaniu i myślę, że każdy inwestor niezależnie od poziomu doświadczenia będzie tą pracą zainteresowany. Dlatego zapraszam, finansowaedukacja.com, zakładka FORUM DISCORD. Witam serdecznie. Na samym początku zachęcam wszystkich do wejścia na stronę finansowaedukacja.com. Wielokrotnie mówiłem o różnych produktach czy pracach, które oferuje Finansowa Edukacja. Jak ktoś jest nowy, to zachęcam do sprawdzenia live'ów i materiałów na YouTubie. Natomiast znacznie większa ilość treści jest na FORUM DISCORD, więc jak ktoś jest zainteresowany, to zachęcam do wejścia i sprawdzenia tego. Omówimy dzisiaj temat Polski. Pojawiły się różne dane, wiele osób się niepokoi tym, co się dzieje w Polsce i porozmawiamy o tym w największym skrócie, bo to jest temat bardzo wyczerpujący, który wymaga odpowiedzi na pytanie na podstawie różnych kryteriów. Omówię te rzeczy, które są najczęściej omawiane i jak je interpretować, moim zdaniem, i jak do tego podejść. Pierwszą informacją to są najnowsze dane, które zostały przed chwilą dosłownie, znaczy przed chwilą opublikowane tego dnia, kiedy ja to nagrywam.
dotyczące różnych wskaźników ekonomicznych. Wejdziemy sobie w kalendarium ekonomiczne i to są różne dane. Pierwsza rzecz, ważne są oczywiście różnice między oczekiwaniami a rzeczywistością, ale z dodatkiem pewnego zdrowego rozsądku. Pierwsza rzecz to jest produkcja przemysłowa. Oczekiwania dotyczące wzrostu 9%, 10%, macie Państwo prognozę miesiąc do miesiąca, wynosiły w praktyce 9% miesiąc do miesiąca i minus 0,3% w wartości rok do roku, gdzie oczekiwania były na poziomie 0,2% wzrostu rok do roku. Dane są publikowane przez Główny Urząd Statystyczny co miesiąc i obrazują działalność gospodarczą firm, które działają w segmencie przemysłowo-budowlanym, też w transporcie. Natomiast tutaj największy udział to jest oczywiście sektor przemysłowo-budowlany z dodatkiem montażu, te słynne polskie montażownie. I te dane tak nie są tak złe, jeżeli weźmiemy pod uwagę dane z gospodarki niemieckiej. Jakiś pewien zależności między Polską a Niemcami jest. Oczywiście ten poziom jest mniejszy niż kiedyś, ale nadal jest. Więc słabość w Polsce w takim zasięgu tak nie jest oznaką tak istotnej słabości, biorąc pod uwagę słabość gospodarczą Niemiec obecną. Natomiast trzeba zwrócić uwagę na jeden czynnik. Mianowicie, jaki jest udział PKB przemysłu w Polsce? Bo my żyjemy pewnymi błędnymi przekonaniami, które wynikają po pierwsze z takiego psychologicznego podejścia do rzeczywistości, że jak widzimy przemysł, fabryki, fizyczną, namacalną wartość, którą my rozumiemy i postrzegamy jako coś wielkiego i niesamowitego, my przeszacowujemy wielkość tego w skali PKB. Wystarczy wejść na stronę Statisty, oczywiście na stronę GUS-u czy innych stron. Jak wygląda udział przemysłu i usług w Polsce na przestrzeni lat. No i widać, że rosną usługi. Więc ważniejsze dla nas są usługi, a nie przemysł. Przemysł to jest 28% PKB. To jest tak większa wartość niż w Stanach Zjednoczonych, bo tam usługi są potężne. Natomiast ten udział przemysłu spada z roku na rok i on będzie spadał, bo to jest typowe zjawisko dla gospodarek przechodzących z rozwijającej się na rozwiniętą. Po prostu marże usług są większe. Więc udział ich w gospodarce rośnie przez prosty element po prostu akumulacji wartości w czasie. Jeżeli mamy dwa biznesy, które określamy jako biznes technologiczny wzrostowy, a drugi jako przemysł, jeden biznes uzyskuje marżę nawet przy podobnej sprzedaży na poziomie, przy podobnym wzroście sprzedaży, oczywiście ten poziom wzrostu może być większy na korzyść usług, A przy marży 70% dla usług i 40% mówię o marży brutto dla segmentu przemysłu, no to długoterminowo wartość, też model wyceny i skumulowana wartość wewnętrzna biznesu operującego na marży brutto 70% będzie większa, więc udział jego w PKB też będzie większy po czasie. I to jest powód. Więc dane przemysłowe nie są tak ważne w Polsce i musiałoby dojść do kumulacji słabości przemysłu i usług, żeby doszło do recesji z prawdziwego zdarzenia. Mówię o tym w kontekście straszenia różnych strasznych historii. A więc warto to brać pod uwagę. Oczywiście rolnictwo to jest bardzo mała część, więc to w ogóle nie ma żadnego znaczenia. Jeżeli gospodarka jest w stanie sprowadzać towary, przedsiębiorcy importować, to nie ma żadnego problemu. Oczywiście dochodzi do pewnych szoków z tego powodu. Więc jakaś część niezależności gospodarczej wynikającej z utrzymania produkcji podstawowych towarów konsumpcyjnych, żywności, jest jednak ważna dla bezpieczeństwa państwa, moim zdaniem przynajmniej. Więc dane nie są najgorsze. Jeżeli zwrócimy uwagę na ceny produkcji, wskaźnik PPI, on jest znacznie niższy. I to jest globalny trend wynikający z, moim zdaniem, starej hossy i dezinflacyjnego środowiska po szoku pandemicznym oraz słabości przemysłu. Segment, w którym my obserwujemy słabość na poziomie gospodarczym, zawsze ma w sobie wbudowany mechanizm deflacyjny. Jest to całkowicie normalne. Więc to jest trend globalny i w sumie nie ma żadnego znaczenia w tej kwestii, bo obrazuje słabość, ale z drugiej strony obrazuje środowisko dezinflacja, inflacja w Polsce mogłaby zaszkodzić znacznie bardziej. Poziom zatrudnienia, tak zwana dynamika zatrudnienia, nawet nie poziom. Dynamika zatrudnienia w przedsiębiorstwach, które przekraczają 9 osób. To są dane publikowane przez GUS. No i na poziomie oczekiwań spadek wartości, natomiast ruch, o tym mówiłem wielokrotnie w stosunku do rynku amerykańskiego, ruch na poziomie bezrobocia, co zaraz jeszcze pokażę w ramach historycznych danych, on nie sugeruje żadnych negatywnych wartości gospodarczych. Bardzo długo utrzymujące się rosnące bezrobocie. To też jest wskaźnik opóźniony. Ja zwracam uwagę na jedną rzecz, że rynek akcji, który jest wiodącym wskaźnikiem ekonomicznym, mówię o szerokim rynku, wycenia wcześniej wszystkie powszechnie znane informacje, no i wycenia negatywny zakres potencjalnie pojawiającej się korekty.
która zazwyczaj trwa 16 miesięcy. Mówię o bessie na rynku akcji. Natomiast rynek odbija przed poprawą danych, bo wycenia wszystkie powszechnie znane informacje z wiodącym wskaźnikiem ekonomicznym. To w praktyce oznacza następującą rzecz, że my często, pomimo wzrostu na rynku akcji, obserwujemy gorsze dane, bo one zostały z góry wycenione. Więc rynek akcji może radzić sobie świetnie nie dlatego, że nie ocenia rzeczywistości, tylko dlatego, że ją wycenił dawno i patrzy na to, co będzie w przyszłości. I pytanie nie powinno polegać na tym, co my obserwujemy z przeszłych danych, tylko czy to, co rynek wycenia w przyszłości, jest możliwe do spełnienia, czy nie i jest prawidłowo wycenione. Zaraz to zresztą pokażę w danych bezrobocia, że tam dane dotyczące pogorszenia na poziomie oczekiwań i rzeczywistości pojawiały się wielokrotnie, nie oznaczały niczego złego. Wychłodzenie wzrostu wynagrodzeń. Zaraz to pokażę w ramach raportu bogactwa. Oczywiście tych raportów jest więcej, są znacznie lepsze filmy na YouTube, które obrazują problem bogactwa w Polsce w przeliczeniu per capita na poziomie średniej czy mediany. Natomiast trzeba zwrócić uwagę na czynniki, które wychodzą poza te dane. W ramach metodologii, czy fakty są takie, że Polska ma ogromny problem z bogaceniem się. To jest fakt. Ja nie mówię o państwie jako strukturze, tylko o obywatelach. To jest moim zdaniem też typowe dla państw Europy Środkowo-Wschodniej i państw wschodnich, że przy nagłym wzbogaceniu się w stosunku do poprzedniej rzeczywistości konsumenci, którzy nie żyli w kulturze oszczędzania, akumulacji bogactwa, konsumują pierwsze większe zarobione pieniądze w ich przeświadczeniu powyżej tej globalnej średniej. Konsumują w sposób, nazwijmy to, nierozsądnym, i na przykład obrazy, również jest to opisane w ramach różnych nauk psychologicznych. W krajach wschodnich, w niektórych miejscach, nie wszędzie, są pewne wyjątki oczywiście, ale w stolicach, większych miastach można zaobserwować znacznie lepszej klasy samochody, pomimo że poziom bogactwa w tych państwach jest znacznie niższy. Ponieważ jest to chęć konsumpcji tego bogactwa, które powstało w sposób nieprzewidywalnie szybki i po prostu konsumenci, przedsiębiorcy, osoby, które pracują na różnych stanowiskach menedżerskich i tak dalej, no konsumują to. Natomiast zakup luksusowego pojazdu z wyjątkiem jakichś szoków, z wyjątkiem jakichś działań inwestycyjnych, co jest niesamowicie trudne, nie wiąże się z zwiększeniem bogactwa. Jest z wyjątkiem jakichś tam pewnych marek, to są rzadkie okazje. Natomiast jeżeli ktoś kupi dzisiaj nowy samochód i wyjedzie z salonu samochodowego, od dealera i przejedzie się, no nie wiem, 30 mil albo 100 mil tym pojazdem, to wartość tego od już na start to jest minus 20%. Nie wszystkich marek, nie zawsze, ale tak to wygląda. Więc jest to słaba forma akumulacji bogactwa. No wyjątkiem może być firma Ferrari. Natomiast to też dotyczy jakichś pewnych edycji limitowanych i specyficznych okresów rynkowych, w których produkty luksusowe radzą sobie lepiej. Produkcja budowlana montażowa to jest już ważniejszy wskaźnik i on nie zachował się tak źle. Więc to są dobre dane. Segment produkcji budowlano-montażowej to jest główna część w ogóle przemysłu i to jest coś, co bardzo istotnie pobudzało wzrost gospodarczy, że obserwowaliśmy wzrost od 20 roku powyżej oczekiwań. Nie tylko Polska. Po prostu rynki rozwijające się mają większą tendencję, mają mniejszy rynek, bardziej podatny na zmianę ceny nieruchomości i działalności ze względu na ten efekt bazy działalności przemysłowo-budowlanej i tam wpływ małego kapitału mocniej wpływa, bardziej stymuluje ten wzrost. A więc te dane produkcji budowlano-montażowej są niezłe, nie rewelacyjne, ale niezłe. Produkcja przemysłowa, też bez jakichś rewelacji. No to są dane bez rewelacji, no ale jakie mają być dane, jeżeli w skali całej Unii Europejskiej jest słabość przemysłu? Przeciętne wynagrodzenie brutto jest na poziomie 8140 zł. I tutaj ja nie rozumiem jednego efektu, który się pojawia w Polsce. Jakby ludzie zwracają uwagę na wynagrodzenie brutto. Natomiast jeżeli ja dobrze wiem, w Polsce ulga zwalniająca z większości form podatkowych istnieje do 26 roku życia, ma pewien tam zakres do iluś tysięcy złotych. Natomiast konsumenta, pracownika interesuje wynagrodzenie na rękę. I to wynagrodzenie na rękę to jest tam około 5300, tam 600 zł, już nie pamiętam. Kolejny czynnik wpływający na przeciętne wynagrodzenie brutto jest fakt, że ono jest bardzo skoncentrowany poziom, czyli są duże odchylenie od normalnej wartości. Jakbyśmy to chcieli rozrysować na krzywej dzwonowej pomiędzy największymi miastami jak Warszawa, Gdańsk, Wrocław, Kraków, a średnimi miejscowościami. W średnich miejscowościach jest bardzo potężne wypłaszczenie wynagrodzeń.
Jeżeli GUS by podał dane wpływu Wielkiej Piątki największych miast na przeciętne wynagrodzenie brutto, to okazałoby się, że dane netto są znacznie, w sensie już dane brutto byłyby znacznie gorsze i dane netto były jeszcze gorsze. Więc jest po prostu obraz, warszawiacy mają zaburzony obraz rzeczywistości dotyczący bogactwa w Polsce. O tym trzeba pamiętać. A w analizie danych dotyczących bogactwa, że jest to pewien obraz, który jest problematyczny do weryfikacji. Poziom skomplikowania liczenia tego jest duży. Biorąc pod uwagę jeszcze szarą strefę, zaraz o tym opowiem. Więc fakt jest taki, <clears throat> że i to wynika z dużych danych Statista, które kiedyś podawałem, przeciętne wynagrodzenie. Jeżeli zwrócimy uwagę na dużą pulę danych dotyczących wynagrodzeń w Polsce na rękę, to jest powiedzmy wartość płacy minimalnej na rękę plus minus 10, 15, 20%. Tyle zarabia mniej więcej 65-70% społeczeństwa w Polsce. To były dane, ja nie wiem jaka teraz jest pensja minimalna w Polsce, natomiast to były dane chyba Statisty z zeszłego roku albo 2 lat. To było około tam 4300 zł na rękę. To jest mniej więcej dane, a tam oczywiście z Warszawą też, więc tam, natomiast to są mniej więcej dane realne. A jeżeli ktoś, to oczywiście taki jest wielki skok w porównaniu do tego, co było 15 lat temu, natomiast no, trzeba, nie należy się oszukiwać, tak wygląda rzeczywistość. A kolejne dane właśnie dotyczące bezrobocia, widzicie Państwo, mamy długą historię spadku i wzrostu bezrobocia. No i mieliśmy często gorsze dane. Na przełomie 22 roku nic się strasznego nie stało. Te gorsze dane też pojawiały się w 2020 roku, po wyjściu już w tej drugiej etapie wyjścia pandemicznego też nic się strasznego nie stało. Jak prześledzimy, dlatego ja wielokrotnie powtarzałem tezę dotyczącą w ogóle danych ekonomicznych, że żadne miesięczne dane nie obrazują rzeczywistości w sposób ani bardzo pozytywny, ani negatywny. Trzeba zwrócić uwagę na jakieś długoterminowe trendy, przynajmniej trzymiesięczne wartości w połączeniu z innymi danymi, bazując na tym, jak rynek wycenia rzeczywistość. I bezrobocie jest bardzo opóźnione w tym wszystkim.
Dane PMI były ostatnio gorsze w stosunku do oczekiwań, jeżeli chodzi o Polskę. W przemyśle usługowych danych dokładnych nie mamy, przeprowadzonych przez firmę Standard & Poor's. Natomiast to są dane zbliżające się do poziomu 50, które oznacza ekspansję, więc tragedii też nie ma. Poziom dziesięcioletnich obligacji rośnie razem z globalnymi tendencjami, co jest naturalne i dobre. Nie ma tu dużego rozłączenia między tymi wartościami. Czyli rynek sugeruje, że nie będzie żadnych problemów, przynajmniej w najbliższych 12-20 miesiącach, jeżeli chodzi o koszt obsługi zadłużenia, czy problem inflacyjny. Możemy oczekiwać inflacji mniej więcej zgodnej z oczekiwaniami Narodowego Banku Polskiego w scenariuszu, czyli w różnych scenariuszach. A więc to też nie są złe dane. Natomiast złe dane dotyczą tak zwanego zasięgu ubóstwa. Mamy tak zwane ubóstwo relatywne, ustawowe i skrajne. Tak zwane minimum egzystencji. To jest odwieczny problem polityki państwa, że my możemy wprowadzać różnego rodzaju programy, świadczenia socjalne. Natomiast efektywność wykorzystania po drodze szoki inflacyjne, które mogą tworzyć te programy, ale nie muszą. Akurat kwestia pandemii, podwyższonej inflacji w Polsce, tam wpływ tak zwanego socjalu był bardzo mały. Natomiast problem jest z dystrybucją tych środków, w jaki sposób one będą przez tego konsumenta wydatkowane. No i są oczywiście różne opinie, natomiast z punktu widzenia, oczywiście każdy system ma swoje wady, nie ma idealnego rozwiązania. Natomiast fakty są takie, że pomimo 2016 roku gwałtownego zwiększenia nakładów na wydatki socjalne, to ubóstwo skrajne wzrosło. Jest zbliżone do lat 2014. Czyli ten spadek, to wypłaszczenie zostało wymazane. No i to pokazuje ogromny problem związany z ogólną sytuacją gospodarczą. Natomiast dlaczego ubóstwo ustawowe spada? Co to jest? Ubóstwo ustawowe odzwierciedla ilość wniosków, możliwości składania wniosków wynikających z legislacji różnych form zapomogi. I to jest wskaźnik sztuczny, bo jest stworzony, nie jest określany przez ogólny poziom egzystencji czy ubóstwa, tylko określany przez legislatora. Dlatego on spada.
Ponieważ on nie jest, jakby te wartości dotyczące tam różnych zasiłków, możliwości złożenia wniosku i zdobycia potencjalnych takich zasiłków, to tak jakby tam nie ma czego czynnika w takiej skali skumulowanej wzrostu po drodze skumulowanej inflacji i też innych czynników. Na przykład wzrost nieruchomości jest znacznie wyższy niż poziom, czy nawet najmu, niż wartość skumulowanej inflacji. I natomiast, więc wracając sobie do głównego wątku, żeby tak nie przeskakiwać, moim zdaniem sytuacja Polski jest przeciętna. Nie jest to świat recesyjny, jest zbliżony do Unii Europejskiej, trochę lepszy niż Unia Europejska. W niektórych przypadkach znacznie lepszy niż w przypadku gospodarki niemieckiej. W niektórych miejscach nie jest tak już, jest zbliżony. Więc to są dane na razie przyzwoite. Prędzej czy później recesja się oczywiście pojawi, natomiast to nie jest okres najbliższych miesięcy, nawet tego roku. Ale czynnik, który w przyszłości będzie moim zdaniem problematyczny do wymazania, to jest właśnie poziom bogactwa. Jak zobaczymy dane dotyczące bogactwa banku UBS, który przejął Credit Suisse w poszczególnych państwach, to można zauważyć, są oczywiście różne miary. To jest akurat mapa na podstawie tych danych, jeżeli chodzi o poziom bogactwa. No jak zobaczymy Polskę, ta mediana bogactwa to jest około 16 tysięcy dolarów. Natomiast jak porównamy to na przykład z Estonią, to w Estonii to jest 38 tysięcy. Z Litwą 28 tysięcy. Z Łotwą 41 tysięcy. Jak porównamy poziom bogactwa w Polsce z Rumunią, no to też to tragicznie wygląda. Oczywiście jest tutaj wpływ szarej strefy, jak ona jest duża, jak dużo tego majątku jest w różny sposób ukrywane przez osoby fizyczne, prawne, przenoszone za granicę, czy też Bułgary. Więc te dane są no niezbyt optymistyczne, jeżeli chodzi o poziom bogactwa. Są różne raporty, które Państwo możecie prześledzić, między innymi ten dotyczący bogactwa, bogacenia się społeczeństw, jak to wygląda w najbogatszych gospodarkach w Stanach Zjednoczonych i Szwajcarii, jak to wygląda. Oczywiście no, nie należy porównać największych do Polski, która jest rynkiem rozwijającym się. Natomiast no, trzeba zwrócić uwagę, że te hurra optymistyczne dane dotyczące nominalnego PKB, one mają się nijak w stosunku do mediany bogactwa. Bo na przykład jeżeli chodzi o Portugalię, tym bardziej Wielką Brytanię. A więc są różne oczywiście, więc to wracamy do tego, co już mówiłem ostatnio, że Polska, jakbyśmy Polskę przyrównali do korporacji, to jako państwo, to państwo, ta korporacja stała się bardzo bogata, natomiast uczestnicy działający w tym państwu, obywatele, pracownicy tej korporacji, czy akcjonariusze, powinienem powiedzieć, a nie pracownicy, akcjonariusze tej korporacji nie uzyskali z wielu różnych powodów takiej wartości, jaką uzyskała ta firma.
To jest mniej więcej taka sytuacja, jak mamy powiedzmy akcję jakiegoś biznesu, który generuje gotówkę i on ani nie wypłaca dywidend, ani nie skupuje akcji własnej. Czyli następuje pewien proces wzrostu bogactwa ze względu na akumulowanie tej wartości, natomiast to bogactwo nie równomiernie odzwierciedla wzrostu bogactwa tej firmy w stosunku do akcjonariuszy. Jest oczywiście więcej artykułów, ja zachęcam Państwa do sprawdzenia tego zasięgu ubóstwa w Polsce, jak to wygląda. No, nie jest to taka kolorowa historia, jak wiele osób zakłada, że jest. Więc to trzeba obserwować. Natomiast te podstawowe dane, które teraz wyskoczyły, o których ludzie piszą na Twitterze coraz częściej, nie są najgorsze. To nie jest świat recesyjny. Świat recesyjny się prędzej czy później pojawi. W Stanach też. I ludzie będą wieszczyli upadek Stanów, wielki kryzys, tragedię. Ale recesja ma to do siebie, że prędzej czy później się pojawi i prędzej czy później zniknie. Czasami krócej, czasami szybciej. Natomiast konsumenci, inwestorzy powinni się na to przygotować, dywersyfikując swój portfel inwestycyjny, obserwując różne czynniki ekonomiczne, sentymentalne, polityczne. I na to trzeba zwrócić uwagę. Moim zdaniem Polsce nie grozi recesja w tym roku i w następnym, przynajmniej w pierwszej jego części. Więc to są dobre informacje dla większości firm czy pracowników. I co będzie dalej, zobaczymy. Dziękuję za uwagę.